Hejka, z tej strony Jawczo, dziś pokażę wam dwie ważne rzeczy, czyli jak dodawać esencję do broni i narzędzi oraz proces powstawania lotni, która ułatwi wam bardzo mocno podróżowanie. Na sam początek zajmiemy się tematem esencji. Potrzebujecie zrobić maszynę z elastodrewna, obrobionych bursztynów. Jeśli nie wiecie, gdzie zdobyć wszystkie materiały, które wymieniam w tym odcinku, to polecam zobaczyć wcześniejszy filmik na tym kanale. Maszyna ta nazywa się stanowisko esencji. Ona pozwoli dodawać nam esencję do broni i narzędzi. Na sam początek mamy dostępne dwie z czterech esencji. Pierwszą jest trwałości, zwiększa ona wytrzymałość przedmiotów. Drugą jest esencja zdrowia, która pozwala dropić z przeciwników przedmioty leczące. Następną do odblokowania jest esencja szczęścia, która ma szansę zwiększyć ilość wydropionych przedmiotów. I do jej odblokowania będzie nam potrzebny surowy szafir, surowy rubin oraz surowy bursztyn. Ostatnią esencją i moim zdaniem najbardziej pożądaną jest to esencja obrażeń, która zwiększa obrażenia broni i narzędzi, czyli zabijamy i wydobywamy surowce o wiele szybciej. Do jej odblokowania potrzebujemy wybuchowy rdzeń oraz surowy rubin. Przypominam raz jeszcze, jeśli czegoś nie wiecie, to polecam zajrzeć do mojego wcześniejszego filmu o surowcach, gdzie wszystko po kolei objaśniam. Pamiętajcie, że macie 3 sloty na esencję i wykorzystajcie je mądrze. A więc z esencji to by było na tyle. Teraz zajmiemy się tematem lotni, czyli najlepszego na dzień dzisiejszy sposobu na podróżowanie w LEGO Fortnite. Do jej wytworzenia będziemy potrzebowali surowców, kij z elastodrewna, wełnianą tkaninę i jedwabną tkaninę. A z maszyn krosno oraz kołowrotek. Zaczniemy od kołowrotka. Będziemy potrzebowali wełnę, żeby zrobić wełnianą nić oraz jedwab, żeby zrobić jedwabną nić. Gdy już to wszystko mamy, możemy udać się do krosna i zrobić wełnianą tkaninę oraz jedwabną tkaninę. Po dobrze wykonanym procesie bierzemy wszystko do kupy i podchodzimy do stołu rzemieślniczego, który jest na minimum drugim poziomie i robimy lotnię. Voila! Lotnię zakłada się w ekwipunku i podczas spadania rozkładamy ją spacją. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę i koniecznie zaobserwuj, aby być na bieżąco. Miłego! Na razie!